Cześć widzowie, z tej strony Eryk i dziś witam was na odcinku. I w ogóle nie mam pomysłu na odcinek tutaj, tak więc no. Sobie może zagramy coś na współczesnym świecie. Nie wiem, jakieś państwo może sobie wybierzemy. W ogóle nie mam pomysłu na odcinek. Chociaż jeden już mi się narodził. A mianowicie taki, żebyśmy zjednoczyli tutaj cały ten półwysep, czyli byśmy podbili Kuwejt, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Oman, Jemen, Katar i Jordanię. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. A jeżeli widzowie wam się podoba filmik, zostawcie subika i lajka też dlatego, bo kanał trochę umiera. Tak więc no. W ogóle jeżeli gracie sobie tak, wiecie, tak po prostu, bez większego celu, a gracie jakimś słabym państwem, albo na przykład jak dziś ja grałem Mołdawią i sobie wyzwoliłem Naddniestrze, jakoś tak to się nazywa, tą prowincję, no to inwestowałem i później miałem normalnie po 3000 hajsu na turę mi przychodziło. To polecam. Dobra, może najpierw sobie zaatakujemy dawną kolonię brytyjską, czyli Katar. Chociaż podejrzewam, że większości widzów to się właśnie kojarzy z Mistrzostwami Świata. Ale właśnie to też była dawna kolonia brytyjska. Dobra, no to lecimy sobie. Z Katarem mieliśmy słabe relacje. Tak więc no. Dobra, no i tutaj po Katarze. Dobra. W sumie bym jeszcze tutaj to państwo zaatakował. Bahrajn. Okej, dziwna nazwa. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, czy nie. Też szybko poszło. Dobra, asymilacyję trzeba przeprowadzić. Ogólnie nie patrzyłem w komentarze, może jakiś pomysł już się na odcinek pojawił, ale za późno. <laughs> Można tak powiedzieć. Dobra, lecimy teraz z Kuwejtem. Najpierw te malutkie państewka popodbijam. O Jezu. Coś nie pykło. Myślałem, że tutaj tak się wbijemy. Ale nie, też tutaj bez większego problemu poszło. Dobra, mniejsze państewka już mamy właśnie za sobą. Dobra. I cyk, i cyk, dobra. Okej, może bym teraz na Jordanię ruszył. To nie jest taki głupi pomysł. Dobra, tutaj może nie mogę tutaj za dużo rekrutować. Tutaj pewnie też nie, no. Ale na przykład stąd już sobie wezmę trochę armii. Czekajcie, ilość poborowych by się przydała. O, tutaj mamy dużą. O Jezus, ile armii mogę tu sobie rekrutować. Dobra, to tutaj pójdzie tak.
Tak. No i dajmy na to tutaj reszta, tak. Dobra, 10 tysięcy armii. W sumie tak naprawdę jeszcze mogę sobie podbić Palestynę. Nie wiem. I Izrael, żeby mieć dostęp do tamtego morza w sumie Śródziemnego. Ojej, teraz mi się będą tak rozlewać. No, tak zrobimy, tak. Dobra. Trzeba tą armię też tak sobie porozstawiać taktycznie. Cyk i cyk, żeby tutaj mi się na boki po prostu nie porozchodzili. Dobra, no i jest. W sumie niepotrzebnie aż tą armię tak porozwijałem. Ale dobra, mamy. Tutaj. Cyk. Teraz Palestynę trzeba pokonać sobie. No i dobra. Szybko poszło w sumie. Czy Izrael pokonać, czy nie? W sumie mogę, bo to nie jest jakiś tam trudny wróg. Znowu a darmowe tereny jakby, no nie. Dobra. Szczerze jestem Team Izrael. Ale to oczywiście jest kanał ten, jak to się nazywa? Family friendly, o. Tak więc tutaj opinii nie będę pokazywał w taki sposób, wiecie, ale jak już jesteśmy przy temacie, to dobra. Ojej, armię mi zdjęli w Libanie. Okej, dobra, no i szybko poszło w sumie. Dobra, bardzo szybko poszło. Teraz trzeba na większych wrogów przyszykować armię. Dobra, jeszcze tutaj cyk i tutaj cyk. W ogóle sprawdzę czas, ile nam poszło. 5 minut, tak więc nie jest dużo. 5:40, no prawie 6 minut. Nie jest to dużo. Aczkolwiek. A dobra, już armia tu dotarła. W sumie trochę więcej hajsu mamy. Trzeba pozytywy też widzieć. Nie wiem, tak w ogóle porada. Ilość poborowych zależy od mieszkańców, no nie? Taka właśnie porada. Nie wiem, w ogóle ja raz właśnie grałem małym państewkiem i sobie rekrutowałem bardzo dużo armii. I wyrekrutowałem tyle armii, że 70 tysięcy to była armia, a chyba 100 ludzi to właśnie było w tej jednej prowincji, no nie? Takich cywili.
A w ogóle coś możemy stworzyć Arabią Saudyjską? Bo nie spojrzałem tak. Ojej, możemy stworzyć i to coś dużego. Faktycznie podboje arabskie były ogromne. No dobra. I teraz tutaj armia jest ładnie rozstawiona, a tu jest mało mieszkańców. Tu jeszcze mniej. A tu też mało. Dobra. O, już jesteśmy na minusie, tak więc trzeba działać. Jemen pójdzie sobie w zapomnienie. Chyba Oman to jest jedyne państwo, czyli tutaj to państwo, tak, Oman, dobrze mówiłem, które się zaczyna na literkę O. Z tego, co mi się tak kojarzy. No chyba tak. Chyba na pewno. Łotwa to wiem, że na pewno jest. Jako jedyna na swoją literkę się zaczyna. I Oman też. Aha, oni tu mają wysepkę, dobra. Wysepka. Dobra, mało mieli armii. Cyk, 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 cyk. Ta prowincja jest mało wartościowa. Cyk, cyk i cyk. Dobra. Nie, wysepki nie wziąłem. Jestem najgorszy. No dobra, i tak podbijamy tylko ten półwysep, tak więc w sumie to nie robi różnicy, tak? Dobra, tutaj połowę armii trzeba to jakoś teraz rozstawić dobrze. Dobra. Czy mamy jakąś niepotrzebną armię? Tak, mamy. Mamy tutaj, tak, dobra. Nie wiem, ja chcę przeoszczędzić na wszystkim i chyba jedynym rozwiązaniem to jest połowę tej armii odinstalować. Też połowę tej armii też mi się nie przyda zbytnio. Nie no, nie będzie buntów. Oczywiście, że zdążyłem. Chociaż stabilność jest tu naprawdę niska. Dobra, jak spadnie tutaj sobie. Dobra. Tutaj też spada? Nie, tam się utrzymuje, dobra. No to lecimy. Te państwo teraz malutkie jest. Jesteśmy 20 w rankingach. Tak więc jest naprawdę dobrze. Ogólnie Syria chyba się nie zalicza do Półwyspu Arabskiego. Chyba mi się właśnie tak wydaje. Czekajcie, sprawdzę. Tutaj moje źródło informacji.
Dobra, już tutaj patrzymy. Tylko część Syrii się zalicza. Tak naprawdę niepotrzebnie podbiłem Izrael, Liban i tę resztę, bo tylko Jordania się zalicza, tak wiecie, właśnie do Półwyspu Arabskiego. Już Syria tak średnio, tylko część. Tak więc no. Dobra, no to lecimy sobie tutaj dalej. Jest już 2023 rok. Za niedługo dobijemy do daty, która dziś jest. Czyli 1 grudzień. Normalnie teraz będzie w telewizji Last Christmas. Nie wiem, ja to lubię właśnie. Klimaty świąteczne. Dobra. Tutaj cyk, cyk, cyk. Dobra, tutaj w sumie mogę więcej armii dać, bo mnie stać. Nawet się rymuje. Ale dobra. Oman tutaj przegrywa. No i stolica. Myślę, że większych problemów właśnie być nie powinno. Ale tutaj właśnie mają jeszcze prowincję. No i dobra, szybko poszło. To akurat musimy wziąć całe tereny bez wyjątku. Dobra, i szybka rekrutacja. W ogóle mam już kolejny pomysł na odcinek, chociaż nie wiem, czy to kiedyś nagrywałem. Ale bym mógł właśnie stworzyć jedną Koreę. O, no tutaj Korea Północna nie skończyła za dobrze. No, ale mi nawet ich nie jest szkoda zbytnio. Jeżeli chodzi o sam kraj oczywiście, no nie, bo jeżeli chodzi o mieszkańców, no to szczerze mi jest ich szkoda. I to strasznie nie chciałbym tak mieszkać, ale no. Bardziej jeżeli chodzi właśnie o te sprawy, no to z rządu trzeba się <laughs> nabijać, a nie z ludzi, którzy tam mieszkają. Bo to akurat jest straszne. Dobra, już jesteśmy 16 w rankingach. Tutaj ten kraj, czyli Zjednoczone Emiraty Arabskie, nie powinien za dużo nam zmienić tutaj pewnie w rankingach, ale zobaczymy.
Dobra, w sumie Zjednoczone Emiraty Arabskie pójdą w zapomnienie, bo tak naprawdę będzie Zjednoczony Półwysep Arabski. Nawet to lepiej brzmi. Czekajcie, przybliżę sobie. Dobra, jest. Okej. Ojej. Tutaj mieli trochę armii. Dobra, tutaj równą setkę możemy sobie wyrekrutować żołnierzy. Ale w sumie niepotrzebnie to nawet rekrutowałem. Sprawdzę, jak stoimy z czasem tak w ogóle. No, akurat 13 minut bym mógł sobie zaatakować tutaj Syrię. A tak naprawdę, a znaczy Irak, cały czas mówiłem Syria. Irak. No i chociaż w sumie możemy sobie to zrobić. Dobra, stolicę mają tutaj, czyli tak. Tak. Tutaj wszystko musi iść. No i tutaj rekrutacja. Rekrutacja. O, tutaj trochę tak słabo. Szybko ilość poborowych. Tutaj jak jest sporo. No i tutaj standardowo, no to już wiadomo, że niską stabilność cały czas mam, dobra. Mój kraj jest mało stabilny. Dobra, cyk. W sumie to nie graniczy z niczym ta prowincja. Palcem pokazuję ta tutaj. Tak więc wyślemy sobie tutaj, tak. A to tu. Dobra. Granice. O Jezus. Dobra, weźcie sobie te tereny i takich nie potrzebuję. Weźcie sobie je. Dobrze, że tu mam wojsko na granicy. Dobra, i tutaj też już spokój. O, a Luksemburgiem no to się Francja zajmie. Syrią się zajmie może i Turcja. No a Jemenem może się zajmie Somalia. A, Somalia, handel, powiedz wojnę Jemenu. Dobra. O, no i wszyscy się zgodzili na pokój i wszyscy się zgodzili na handel. Okej, tak więc teraz musimy zażegnać tutaj Irak. I tak całego go nie będziemy podbijali, bo tylko te prowincje tutaj z wierzchu nam są potrzebne.
Znaczy to jest Irak, tak. No. Żebym się nie pomylił. Znowu. Żebym nie powiedział Syria. Dobra. Może się zgodzą na taki pokój właśnie. Bo tak naprawdę tylko te tereny nam są potrzebne. No dobra, no i widzowie, tak się prezentuje nasz kraj. Jesteśmy 14 w rankingach. Tak to wygląda właśnie. Polska tutaj ma właśnie wojnę z Ukrainą. No właśnie, Europa wygląda tak. Austria się trochę powiększyła, Niemcy, kraje europejskie dokonały rozbiorów. Finlandia tutaj ma wojnę z Norwegią, Andora tutaj się zbuntowała przeciwko Francji, Luksemburg nie istnieje. A my tutaj jesteśmy 14 w rankingach. Aha, coś się zbugowało. Tu jesteśmy 14, a tu jesteśmy 13. Polska jest na miejscu 14, Wietnam jest przed nami. Tak więc co? Do zobaczenia. No i widzimy się w następnym odcinku. I może tak jak zapowiedziałem, zrobimy właśnie tutaj sobie Koreę? Tak, czy Koreę? Nie wiem, jak to się mówi chyba. Chyba Koreę. Chyba tak. <laughs> Zrobimy sobie właśnie jedną Koreę. I no. Tak więc co? Do zobaczenia, widzowie. Trzymajcie się. Cześć.